Siemaneczko, z tej strony Hobbystyczny Rolnik. Dzisiaj was zapraszam na talerzowanie ścierniska po humusie. Za mną talerzóweczka Grass-Rolu 2,20 metra, 16, 12 talerzy. Ile? Czy 8? 16, 18 talerzy. Zaraz wam powiem, czekajcie, policzę. 18 talerzy, już trzeci sezon użytkuję. Powiem tak, na lekkie ziemię, ok, nie ma problemu, ale na glinę ciężko, ciężko będzie. Muszę dociążać, jak widzicie jeszcze resztki piachu są z zeszłego sezonu, bo za lekka. Mamy dzisiaj 5 hektarów, więc 15:10. Zobaczymy, jak to zejdzie. Dobra, opowiem wam coś o talerzówce. Mówię, trzeci rok ją użytkujemy, jest to firma Grass-Rol. Na, czekajcie, 3, 6, 9 na 20 talerzy? To 20-talerzowa jest? Tak? 3, 6, 9, 20-talerzowa. Bez kitu. 20-talerzowa. Co mogę rzec o niej jeszcze? 2,20 metra. Nie narzekam na nią, więc powiem wam, że fajnie się nad producent zachował, bo pierwszego roku jak kupiłem, są takie bolce, co nie? Żeby belkę zaczepić i gdzieś rzepak, bo to po rzepaku kupiłem ją. Na rzepaku się dorobiłem i bolec mi się zgubił, wiecie? I gdzieś tam nagrywałem wcześniej nad tym rolnik Hades i gdzieś się Grass-Rol zobaczył, producent. Bardzo naprawdę miły z jego strony, więc jestem w szoku. Wysłał mi bolec, więc naprawdę plus dla niego. Bo z jedną firmą teraz z Agroliftem pisaliśmy z Damianem na maszyny na testy. Na pokazach mówili, że dadzą, później, że nie dadzą i szkoda gadać.
Czekajcie, dobrze będę jechał, dobra. Na razie jedziemy tak. Objadę dookoła i się widzimy za chwilę. Uderzenie było. Jak to przyjechałem do Donata, jak jechałem. Ale powiem wam, bardzo ładnie zmieliło, więc git. Git, git. Tylko się boję, że może uwijać, więc zaraz zadzwonię najwyżej do szwagra. Jesteśmy już po 4 razach dookoła. No tu czwarty lecę. Jak widzicie, fajnie to wygląda. Miejscami gorzej, miejscami lepiej, więc ogólnie jest git. Nie ma co narzekać, talerzówka daje radę, ciągnik też. No takie warunki myślę, że jest git. Dobra, jedziemy, zobaczycie sami, ocenicie sytuację, czy wam to się widzi, czy nie. Trójeczka. No i tak to leci tematem. To właśnie tak wygląda poprawne zastosowany humus, czyli opryskać, wymieszać i niech działa sobie. Także w bo to wiecie, na razie tylko tak wymieszać. Później się będę martwił, jak to zrobić lepiej. No przyspieszę, bo wiecie, hopki, hopki.
Dobra, jestem ostatni raz już tutaj. Już kończę te 70 arów, co zalatałem i obeszłem raz dookoła. Zobaczcie, co się <laughs> stało z talerzówką. To i tak tutaj jest połowa tego, bo cała była zalepiona i tak dalej. No, tego to nawet nie ruszę. Niestety będzie musiało trwać samo. Nie wiem, co zbytnio tutaj zrobić. Ogólnie po talerzówce wygląda to tak. Raz przyszedłem i no źle nie jest. Źle nie jest. Talerzówka fajnie wchodzi. Jakby to tam przylatał. Ale to musi być cięższa talerzówka. Tam jest go najgorzej, z tamtej strony. Widzicie? Kurde. Może będę próbował, zobaczę. Czyli zalatam to i zacznę tutaj chodzić. No ale mówię, no jest tragedia. Trzeci bieg już się kończy. Wali, grzmoci tak, że masakra. No zobaczymy, jak to będzie.
Ja to kończę, mieszam tego humusa. Niech tam rozkłada te resztki, te żywe organizmy i tak dalej. No dobra. Co to będę opowiadał? No ładny, fajny kawał, trochę nieforemny trochę, bo wiecie, tu, tu, tu. No ale mniejsza z tym. No i co? I bawimy się. No kurde, co dołek jest taki. Kosiarka bijakowa. No zobaczymy, może zapytam się ludzi, czy mają tu taki sąsiad ma. Może on pożyczy, no zobaczymy. Dzięki za wpadnięcie, trzymajcie się i do zobaczenia do następnego.